Witam w ostatnim już odcinku. Mam już włócznię, ale okazało się, że na każdego śmiałka, który po nią sięgnie, czeka mała niespodzianka w postaci nowego wyzwania. Trochę już pochodziłem po tym terenie i powiem szczerze, nie bardzo mi się to podoba. Te dziwne duchy niestety są nieśmiertelne, tak to z duchami jest, ale można je czasowo dezaktywować. Na szczęście i tutaj można znaleźć skrytki z zapasami. Niestety, obecność tych przeklętych duchów wymusza na mnie pewien pośpiech. Wiedziałem, że to będzie pułapka, ale pal licho, znajdę po drodze jakieś apteczki. Z tego co się domyślam, muszę znaleźć jakiegoś typka i dopiero po jego uśmierceniu będę mógł opuścić ten przeklęty zamek. Te duchy są strasznie upierdliwe, że też nie ma tu żadnych krzyży, żeby je odgonić. Dobrze, że chociaż oczy zostają, można się pokapować gdzie są. Szczerze mówiąc nie wiem po co tyle amunicji, przecież i tak ich nie można zabić. Póki co obchodzę najbardziej zewnętrzne obszary w poszukiwaniu skrytek wszelakich. Dopiero później zajmę się groźnym typkiem. No i jeszcze muszę pozbierać skarby, nawet w takiej chwili mi nie odpuszczają.
Jak widać, o zaopatrzenie nie muszę się martwić. Wszystkiego mam pod dostatkiem. Wydaje mi się, że niedługo zrobię pełne okrążenie. Piękne gębki, choć już nieprzydatne. Dobra, teraz mogę poszukać już szefa wszystkich szefów. Jestem ciekaw, gdzie ten pikuś się kryje. O, jest. Co za świnia, rzuca we mnie jakimiś glutami. Coś do mnie gada, może coś go boli, haha. I te duchy się tu jeszcze pałętają. Chyba już po wszystkim, mogę udać się na zasłużony odpoczynek. Dzięki za wspólne oglądanie, do zobaczenia w kolejnej części przygód Blaskowicza. Cześć!